To jest moja dwudziesta szósta wystawa indywidualna, chyba czwarta w Toruniu. Ostatnia w Toruniu była w dwa tysiące ósmym roku w Domu Mus. To są prace, które powstały od ostatniej wystawy, czyli jak to się mówi, nówki.
Pani Joanna Strzelecka-Traczykowska zmienia się bardzo od prac takich bardzo ekspresyjnych nawet, pokazujących przyrodę, zwierzęta, rośliny, ptaki, przeszła do właściwie prac syntetycznych, syntetycznych, płaszczyznowych, przekazują, pokazujących przestrzeń. Bo te prace, które tutaj widzimy w Galerii Omega, to są właśnie syntezy takie syntetyczne przestrzenie, bardzo porządnie, harmonijnie budowane. Oczywiście budowane barwami ciepłymi, kontrastem właściwie barw ciepłych i zimnych, to doskonale widać. Kontrastem też form. Bardzo lubi Joanna Traczykowska rozbudowanie kompozycji od góry. To nie jest takie charakterystyczne dla, dla sztuki, w ogóle dla malarstwa, dlatego że zwykle buduje się jednak podstawę bardzo mocno i, i porządnie. Natomiast u niej to rozbudowanie kompozycji jest od góry.
To jest technika, która wymaga no, niesamowitej precyzji. Raz położona kreska, kropka nie jest do wymazania. Po prostu albo do zmarnowania, albo trzeba tak długo przemyśleć, co zrobić dalej. Jest to technika przeze mnie tworzona, e, pracochłonna, ale dająca mi satysfakcję.
A dlaczego w pracach jest tyle symetrii?
Nie zastanawiałam się naprawdę, czy symetrii. Ja po prostu lubię porządek. Porządek w życiu, porządek w dokumentach i może to też z mojej natury wynikam. Kiedyś może byłam bardziej taka rozwichrzona, natomiast w tej chwili dążę do takiej ascezy, porządku, y, uporządkowania. Może dlatego.
Ja uważam, że bardzo ciekawa wystawa ze względu na to, że te obrazy przedstawiają, bym powiedział, niekonwencjonalne malarstwo i raczej jest autorka tych obrazów skupiona na, na figurach geometrycznych. Czyli tutaj jak popatrzymy na te obrazy, oczywiście do końca tutaj nie, nie, nie przeszedłem jeszcze, ale to, co do, do tej pory zobaczyłem, to właśnie w tej konwencji to się utrzymuje, prawda?
Z zainteresowaniem obejrzymy po raz kolejny obrazy pani Joanny. Znamy ją od wielu lat i obserwujemy właśnie jej rozwój poprzez wyeksponowane tutaj te obrazy.
Cierpliwość, precyzja wykonania, w wykonaniu jej prac, a szczególnie prace wykonywane Tą techniką trudną, kredką czy pastelą, jedno pociągnięcie kredki czy pasteli mocniejsze i już nie to, do wyrzucenia praca. Nawet akwarela jest łatwiejsza aniżeli właśnie tego typu prace.
No myślę, że to, co tutaj w postaci tych osiemnastu prac możemy oglądać, to jest jakaś e, kontynuacja e, wcześniejszych pomysłów, które się e, zrodziły w głowie Anny. E, może są bogatsze, jeśli chodzi o kolorystykę.
Jak się ogląda te prace, te przestrzenie, te płaszczyzny, one są naprawdę bardzo malowane takim bardzo złożonym kolorem. To nie jest jeden kolor, który tam bierze kredkę i maluje jednym kolorem, tylko to jest każda forma, każda płaszczyzna jest budowana naprawdę dużą ilością różnego rodzaju barwy, która składa się właśnie na kolor, na, na tę głębię tego koloru, bo tam są naprawdę delikatne niuanse. Jest część prac taka bardzo rozjaśniona. I tutaj właśnie w tych rozjaśnionych, przeniebieszczonych pracach widać te delikatności, te niuanse kolorystyczne i właśnie budowanie to przestrzeni za pomocą naprawdę bardzo delikatnych zmian, właściwie zmian temperatury barwy.
Moje prace wychodzą lub wchodzą w tak zwaną tą nieznaną rzeczywistość. To są moje takie wewnętrzne pejzaże, przechodzenie gdzieś w ten inny świat. No tak się zdarza, że człowiek inaczej interpretuje tą swoją rzeczywistość, tą na- naturę.
Praca pierwsza po, po prawej stronie, ona niemalże dotyka nienazwanego. Dla mnie, ja stałam przy tej pracy i powiem, że nie wiedziałam, czy mam odejść, czy pozostać przy niej. I szukałam kontynuacji tej pracy i odnalazłam w kolejnej pracy, trzeciej o, o, od, od tej następnej. I tak można szukać i szukać kolejnych treści, dopowiedzeń i można je odnaleźć. Można je ponumerować jak strony i czytać w nich.
Ja dla siebie, na swój użytek tytułuję te prace Przejścia, bramy, inna rzeczywistość. I muszę powiedzieć, że rozmawiając z publicznością, z odbiorcami, intencja ich odbioru podobna jest do tego, co chciałam przekazać i to mnie cieszy.